Sponsorem dzisiejszego odcinka jest firma I T D Collection. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na przedostatniej inspiracji HALLOWEEK. Yy, dzisiaj zrobimy sobie kolejne pudełko. Wiecie, że uwielbiam pudełka. Yy, a z kolei to pudełko skojarzyło mi się z Halloweenem, ponieważ generalnie świeczki kojarzą mi się też z Halloweenem. Halloween generalnie jest taki, wiecie, yy, tajemniczy i te świeczuszki to jest fajny pomysł. To jest pudełko na tealighty, które mam z goatbox. A to są, słuchajcie, papiery ryżowe z I T D Collection. I w tej inspiracji chciałabym Was zachęcić do używania papierów ryżowych właśnie z papierem, ponieważ ja nie jestem osobą mediującą, ale papiery ryżowe często mnie tak po prostu zauraczają, zauraczają, są takie urokliwe, że no po prostu uwielbiam e, gdzieś tam wkomponować je w swoje projekty i mm, dzisiaj chcę Wam pokazać właśnie jeden z takich pomysłów na stworzenie e, pudełka z użyciem e, papieru e, ryżowego. Tak jak widzicie teraz e, z, z, rozpuściłam sobie troszeczkę kleju z wodą. To jest normalny klej introligatorski, lekko rozpuszczony z wodą. I w miejscu pokrywki, że tak powiem, to jest ten kawałek właśnie z tym odstającym takim małym elemencikiem z prawej strony, będę nakładała ten nasz papier ryżowy. Nakładamy to na papier kraftowy, więc fajnie ten kraft wybija. To musi być taka, wiecie, woda kleista. I delikatnie, bardzo delikatnie pędzelkiem rozprowadzam po całej tej postaci, którą chcę na tym pudełku, żeby była widoczna. Jak już cała postać jest przykryta i delikatnie w koło postaci musi być też, wiecie, nałożony ten klej, to bardzo delikatnie, trzymając tak troszkę palcem, wiecie, z boku, żeby nie przedrzeć obrazka, oddzieram tę mokrą, mokrą część tego papieru, tak żeby po prostu nie odedrzeć obrazka, ale tak, żeby, żeby tak jakby brzegi tego mojego pudełka były kraftowe, czyli staram się tak po prostu oderwać, żeby w koło jeszcze tego krawcika troszeczkę było widać. I tak jak widzicie, trzymam palcem za ten obrazek, bo jak nie będę tego robiła, to oczywiście mogę sobie odedrzeć za dużo i projekt będzie lekko zniszczony. Także oddzieram sobie po całości i później biorę jeszcze na chwileczkę ten sam, tym samym klejem i jeszcze sobie te końcówki, te same brzegi doklejam, żeby one się jakby, wiecie, ładnie wprasowały w ten papier, żeby one były po prostu ładnie wklejone w ten papier i stworzyły taką jedną całość. Robię to oczywiście sobie tutaj też na boczku, bo będę lekko w, w, wiecie, tym klejem na zewnątrz ciapkała to, żeby sobie nie upierdżulić mojego stołu. No i tyle, jeżeli chodzi o samo przyklejenie e, papieru ryżowego. Oczywiście, tak jak widzicie, obrazek, który widać, on ma takie jaśniejsze miejsca. Jak widzicie, gdzieś jest jaśniejszy taki miejsce, to dołóżcie tam troszkę tego kleju mokrego, bo chodzi o to, że nie może być nigdzie miejsca, gdzie się ten obrazek nie przyklei, bo jeżeli gdzieś się nie przyklei, to po prostu potem po wyschnięciu będzie odłaził z tego papieru, więc w całości on musi być dobrze przyklejony do mm, naszego, naszego płaszczyzny papierowej. No i widać to właśnie przez to, że jest po prostu inny kolorek, taki lekko jaśniejszy. Potem albo czekamy do wyschnięcia, albo bierzemy sobie nasze um, przyrządy do suszenia, suszarki różnego rodzaju i suszymy po prostu projekcik. No i teraz słuchajcie, yy, największy fun, ponieważ pokolorujemy sobie ten projekt, ale słuchajcie, naprawdę tutaj to moje kolorowanie to jest bardzo, bardzo basicowe. Ja mam akurat tutaj farbki z Primy, ale to mogą być, słuchajcie, tusze Distress, yy, to mogą być yy, po prostu różne inne farbki, które możemy dzisiaj kolorować. Także tutaj, jeżeli chodzi o samo pokolorowanie tego obrazka, to jest takie naprawdę, jakbyście byli, wiecie, dziećmi w szkole i macie, macie, macie pokolorować, bo efektem, który, na który czekamy tutaj, to jest właśnie efekt tego rozlania się tej farby. Dlatego właśnie tutaj chodzi o użycie wody. Ja używam pędzelka właśnie na wodę, bo mm, no to jest najłatwiejszy właśnie element, znaczy najłatwiej to po prostu osiągnąć, czyli jak mam, wiesz, gdzieś za sucho i widzę, że się ta farba nie rozlewa, to po prostu biorę sobie, troszkę przyciskam i więcej wody wypuszczam. I tak jak widzicie, ja nie koloruję tego w żaden sposób jakimś tam cieniowaniem, jakimś tam nakładaniem kilku kolorów, po prostu najbardziej basicowe kolorowanie ever. Ale właśnie tu przy brzegach widzę, że mi się nie rozlewa ta farbka, to delikatnie dodaję wody, żeby po prostu ta woda tą farbecz-, farbkę troszkę y, rozlała poza ten obrazek i dzięki temu te kolory tak się fajnie potem pomieszają, będą takie, wiecie, po, mm, połączone między sobą, tu się coś rozleje, tam się coś rozleje, taki troszkę watercolor effect, czyli taki właśnie farbek wodnych. I tak samo kolory, które nakładam, to nie są kolory jakieś halloweenowe, ciemne, burę. Ta dziewczynka sama w sobie jest takim halloweenowa, w halloweenowym stylu, bo tak jak widzicie, tą buźkę ma tam przeszytą. Nie jest to jakieś strasznie creepy um, obrazek. Oczywiście tych obrazków tam, słuchajcie, jest mnóstwo. Kupujecie to w zestawie. Możecie sobie wybrać, jakie tam chcecie. Tam jest jakiś taki... To są takie właściwie obrazki, które no, um, są halloweenowe, ale nie są jakieś takie mega przerażające w większości. No i tak jak widzicie, nakładam tak, żeby troszkę tej więcej, więcej tej wody weszło i te kolory to są takie, no tu jakiś róż nakładam, także to jakby nie, nie sugeruję się tutaj żadnym takim ciemnymi barwami, bo finalnie to się mi wszystko tak połączy, że gdzieś tam te, potem te brzegi będę robiła brązem i, i ten projekt się zrobi taki bardziej, wiecie, mm, yy, taki przygaszony. No i oczywiście te kolory, na ile mogę, no nie daję jakiś tam chyba mega, tutaj nie będę dawać jakichś takich mega um, jaskrawych, ale właśnie trochę pomarańczu, gdzieś tam fioletu, trochę tego różu, więc jakby trochę w tych, fiole-, w tych takich barwach halloweenowych, ale jakby nie ma tutaj, wiecie, żadnych, żadnych wytycznych tak naprawdę. W tym projekcie zdecydowanie chciałabym zareklamować Wam właśnie taki sposób, że powiem, wykańczania prac, bo to równie dobrze może być po prostu kartka, tak? Ten kawałek, który teraz robimy, to jest akurat kawałek pudełka, ale tak możecie zrobić kartkę jakąkolwiek z użyciem takiego obrazka, a naprawdę tych obrazków jest teraz coraz, coraz więcej. Także ja sobie tu koloruję, wrzucę Wam może jakąś muzyczkę i będziecie widzieli, jak ten obrazek do końca będzie wyglądał i za chwilę do Was wracam. Tak jak widzieliście, trochę ten róż przygasiłam pomarańczem, żeby nie była taka mega, pomarań-, taka mega różowa ta kiecka. I teraz będę chciała ten um, obrazek, jakby, że tak powiem, wykończyć. I y, tutaj też inspiracją do tego projektu był projekt, który dostałam od y, mojego skrapowego frienda Tommy B, który y, właśnie przysłał mi taki home decor z użyciem właśnie tych arkuszy papieru ryżowego i tak, żeby po prostu teraz ten obrazek zblendować jakby z tłem, tak? Także musimy jakoś wykończyć te boki i w jakiś sposób e, przyciemnić może te boki tak, żeby nie było widać tego papieru ryżowego, żeby nam tylko ten obrazek został. No i w tej sytuacji najlepszym rozwiązaniem jest nałożenie na razie brązu. Za chwileczkę tam sobie troszkę ten brąz podrasujemy, ale tak jak widzicie, z dużą ilością wody nakładam, żeby ta, ta woda wniknęła w ten, w ten papier ryżowy i żeby ten biały kolor ryżu nam się po prostu przykrył. Troszkę ten kolor wchodzi w obrazek i to też fajne jest, to nie chodzi o to, żeby teraz wiecie, to mówię, ten efekt tego rozmycia tej farby i tego rozejścia tej farby pod wpływem wody, to jest właśnie to, co mi się bardzo w tej pracy podoba. Także jeżeli będziecie robili swoje prace inspirowane tym projektem, to nie przejmujcie się, że nie macie pudełka na tealighty, bo to nie musi być pudełko na tealighty. Ja akurat taki zrobiłam, bo uważam, że to jest też fajny e, gifcik, ale równie dobrze w to pudełko, ponieważ będziemy je wykończali też folią, zresztą też z I T D, to równie dobrze to mogą być słodycze, to nie musi być na tealighty. Ja po prostu mm, pomyślałam, że to tealighty właśnie to jest taki fajny halloweenowy motyw bo wszędzie się nam te, te, te światełka na Halloween przydadzą i fajnie wyglądają w domu do wykończenia. Jak mam za dużo farby, to znowu dodaję troszkę wody i tutaj już przy samym obrazku też staram się nie tyle wody nakładać, co przeciągnąć tą farbę właśnie do obrazka, tak jak widzicie teraz. Wyciskam troszkę tej wody, więc jak robicie to z pędzelka, to po prostu pomalujcie tylko brzegi farbą, a potem już tylko samą wodą y, przenoście tą farbę troszeczkę bliżej obrazka, no żeby też nie zalać tego obrazka później w środku, a też żeby mm, pozbyć się tego białego koloru ryżu. Y, I dzięki temu też ten kolor, widzicie, wewnątrz jest taki bardziej jaśniejszy i, i taki lekko cieniowany to wychodzi. Oczywiście ten papier nam się troszeczkę będzie marszczył, to znaczy nie marszczył, lekko wyginał, więc jeżeli byście chcieli zrobić taki projekcik, i to weźcie pod uwagę, żeby później pod koniec już e, tworzenia, zanim go złożycie całego w całość, wsadzić go między jakieś grube książki, żeby ten papier Wam się rozprostował, bo wiadomo, że papier, który jest zmoczony wodą, on będzie się lekko wyginał. Tutaj te, ten akurat pudełko, które widzicie, jest z papieru dwieście pięćdziesiąt albo trzysta nawet, więc tutaj nie ma tego problemu właśnie, jeżeli chodzi o, nie jest to za miękki papier. Także jak robicie na przykład kartki, to też weźcie pod uwagę to, żeby jednak ten papier był gruby, bo będziecie go moczyć wodą i on nie może być za cienki, bo Wam się po prostu rozedrze i rozejdzie. Teraz, tak jak widzicie, troszeczkę przeciągam tą farbkę na dalszy kawałek pudełka, ale już nie maluję go, że tak powiem, farbą na, na tym etapie, tylko po prostu zbieram sobie troszkę tej farbki z obrazka i delikatnie go przenoszę na tą lewą stronę, tak żeby, no tutaj, wiecie, to pudełko trzeba całe wykończyć, żeby to dobrze wyglądało. Jak już projekt wyschnie, to teraz możemy pobawić się w dopasowanie całej reszty pudełka do naszej pracy, do naszego, do naszej um, okładki? Nie, no bez sensu. No wiecie, do tego obrazka, który zrobiliśmy. I oczywiście można by było to wszystko pomalować farbą, ale znowu to będzie wszystko moczenie tego wszystkiego, więc ja po prostu mam tutaj Walnut Stain, to jest Distress Oxide, którym po prostu nałożę na cały ten, tą pozostałą część pudełka i delikatnie po prostu tylko może wtedy brzegi tego naszego obrazka też tym Walnut Stainem, że tak powiem, wykończyć. No i jak już całe pudełko będzie y, pokolorowane, to zabieram się, słuchajcie, za upiększenie tego pudełka. Nakładam taką dużą pajęczynę. To jest pajęczyna, którą mam od zestawu Tima Holtza. Zaglądnijcie do Zielonych Kotów, bo być może ten zestaw jeszcze jest, bo jak patrzyłam ostatnio, to był. To jest taki zestaw właśnie stempli, gdzie jest ta duża pajęczyna, ona jest rewelacyjna. Stemple są gumowe, świetnej jakości, więc ja generalnie uwielbiam te stemple. Tak, mają swoją cenę, ale uwierzcie mi, że ja te stemple mam, e, mówię, kolejny rok, używam ich regularnie co roku, bo po prostu je uwielbiam. Nałożyłam Archival Inka, możecie nałożyć StazOna. Chodzi tylko o to, żeby to był taki, wiecie, No tusz taki dość permanentny, żeby go było dobrze widać, bo przez, też chodzi o to, że ten distress, który nałożyliście, on też ma tak jakby swoją wchłanialność, nie wiem, czy to w ogóle powiem po polsku, ale chodzi o to, że troszkę tak jakby wchłonie trochę tego, tego pigmentu, ale tu też chodziło o to, żeby zrobić taki, nie to, żeby to było takie mega mocne, tylko żeby zrobić takie, wiecie, jakby tło takie delikatne. No a pajęczynka jest taka, wiecie, taka neutralna, tak, więc jest taka halloweenowa, z drugiej strony taka bardziej delikatna, taki ażurek z tego, to tak jakbyście falbankę dodali. No ale to jest pajęczynka. No i teraz nakładam tą pajęczynę tak na skos tutaj tego, tej części, gdzie będzie, gdzie będą te właśnie tealighty, ewentualnie jakieś tam łakocie. No i staram się tak właśnie przyłożyć, żeby po prostu się tak ta pajęczyna rozeszła po tym naszym projekcie. Słuchajcie, projekt prawie już jest skończony. Teraz jeszcze będziemy tylko wykańczać go właśnie folią. Ale zanim folię wezmę, to po prostu wszystkie jeszcze brzegi dokładnie brudzę tym tuszem Walnut Stain. To może być jakikolwiek taki ciemny tusz właśnie, żeby wykończyć tylko ten obrazek. I zabieramy się teraz za wstawienie okienka. Na początku myślałam, żeby zrobić to właśnie z takiej e, kalki, e, ale stwierdziłam, że okienko będzie dużo fajniejsze i mam tutaj taki mm, folię, słuchajcie, w, mm, w dynie, właśnie z I T D Collection. Bardzo fajnie tutaj to wyglądać będzie e, po wykończeniu. No i oczywiście odmierzam sobie od wewnątrz rozmiar tej folii, którą muszę wyciąć, czyli troszeczkę większa niż jest to nasze okienko. Zaznaczam sobie jakimś tam, wiecie, kójką delikatną w miejscu, gdzie muszę przyciąć ten, ten kawałek. Możecie sobie najpierw nakleić taśmę w środku, czyli jakby w koło tego okienka nakleić taśmę i później odmierzyć, jak już taśma będzie nałożona, odmierzyć to okienko, które musi być w rozmiarze takie, jak żeby na taśmę się nałożyło albo lekko większe. Ja robię to odwrotnie, czyli najpierw sobie przycinam ten, to okienko, a potem będę nakładała taśmę. Pamiętajcie, że jak będziecie nakładali taśmę, to musicie ją dobrze przycisnąć, żeby ona się dobrze przykleiła do papieru. Jak tego nie zrobicie, to jest obawa, że po prostu może Wam ta taśma się, wiecie, oderwać, odczepić, odpaść. Także za każdym razem, jak przykleicie taśmę dwustronną, to trzeba ją dokładnie jakby wprasować. No i teraz ściągamy błonki i za chwilę będziemy naklejać tą naszą folię. Też trzeba uważać, żeby ten klej od tej taśmy nigdzie tam poza tą folię nie wystawał, no bo będzie Wam się kleiło pudełko od środka. Oczywiście tutaj to pudełko jest, jakby wiecie, duży trójwymiar ma w środku, więc nawet jak ten, ta taśma wyjdzie, to w najgorszym wypadku cukierek Wam się do tego przyklei w środku. No ale warto tego pilnować, żeby po prostu nie było takiej sytuacji, że ta um, gdzieś tam od środka coś się do tego, do tej taśmy będzie kleiło, więc warto to okienko zrobić troszeczkę większe niż, niż ta, niż ta taśma tam jest sklejona i też będzie Wam łatwiej przykleić po prostu, wiecie, jak się delikatnie, nierówno przyklei, to będzie jakby taki margines bezpieczeństwa. I jak później wkleicie tą folię, to też oczywiście przyciskacie porządnie znowu jakąś kością. Tu jak widać mi kawałek tej taśmy odstaje, więc delikatnie nacinam, tak tylko żeby tą, zdjąć tylko tą taśmę, więc żeby nie przeciąć papieru, a tylko zobaczcie, żeby sobie tą nadmiar taśmy zdjąć. Także bezpiecznie jest najpierw sobie taśmę przykleić i później odmierzyć ten kawałek plastiku, niż tak jak ja zrobiłam. No ale oczywiście Polak mądry po szkodzie. <laughs> Chociaż robi to już pewnie pięćsetny raz. Teraz jak poskładamy sobie to pudełko, to zobaczycie, jak, co nam jeszcze zostaje do ozdobienia, bo to pudełko tutaj w środku, ten element, wiecie, który jest, teraz będę składać, bardzo prosto się składa, tutaj tylko trzeba te dwa boczne takie skrzydełka wsadzić do środka i jakby zamknąć je tym, tym bokiem. I później jak już to zrobicie z dwóch stron i pozamykacie z każdej strony, powyginacie, że tak powiem, do środka, to po prostu przy, wszystko przykładamy do tego papieru, o, w którym, na którym to będzie się kładło i wkładamy takie dwa haczyki tylko do y, tych szpar, które są już tam przygotowane. Także jakby wiecie, pudełko samo w sobie jest bardzo proste do złożenia. No ale zostaje nam jeszcze w tym, w tym pudełeczku właśnie ten środek, który jest nieoklejony i ta prawa strona. Więc teraz zajmiemy się tym, żeby ten całe pudełeczko było spójne i dobrze wyglądało. A żeby to zrobić, to po prostu um, tutaj jeszcze jedna rzecz. Tutaj generalnie można było zrobić tak, że złożyć to pudełko, a potem wykleić tutaj tył, ale wiecie co, jakoś tak, nie wiem, stwierdziłam, że to chyba nie ma sensu w ogóle tak się bawić. Także zrobiłam tak, jak jest. No i tu nam zostaje, widzicie, ta cała prawa strona. I uznałam, że najlepszym rozwiązaniem będzie troszeczkę usztywnić ten, tą właśnie nakładkę, to, czyli tą, tą część, zamyk-, która zamyka nam ten nasz projekcik. Więc będę sobie teraz odcinała taki kawałek kraftu, który wypełni mi tą stronę prawą. On jest troszeczkę mniejszy, taki ciutkę mniejszy, bo wiecie, jak wszystko robimy równo, to może być gdzieś tam nierówno i to będzie widać. Jak to będzie po całej, po całej wielkości troszeczkę mniejsze minimalnie, to taka maleńka rameczka tam zostanie, to nie będzie przeszkadzało, a przynajmniej będziemy widzieli, że nic gdzieś tam nie wystaje. I to pudełeczko jest wykończone, słuchajcie, takim małym, na, za, na, wiecie, jest zaokrąglone na prawej, z prawej strony, więc też jak macie taki zaokrąglacz, to też warto byłoby sobie tym zaokrąglaczem tutaj te brzegi zaokrąglić prawo i lewy. No i tu oczywiście na początku tylko sobie dopasowałam wysokość, teraz sobie dopasowałam szerokość, bo po prostu trzeba dociąć według rozmiaru. I ten rozmiar jest taki, mówię, o milimetr, dwa milimetry mniejszy niż ten cały arkusz. No ale zanim go przykleję, to sobie go najpierw ozdobię. No bo żeby, tak jak mówię, ten projekt był spójny, więc nałożę po prostu na całości. A, ja nawet wykończyłam ręcznie. A, wiem dlaczego wykończyłam ręcznie. Słuchajcie, bo okazało się, że te moje dziurkacze są dość duże i ten, to zaokrąglenie tam w tym oryginalnym projekcie jest tak maleńkie, że spokojnie to można było zrobić ręcznie. Także voilà. No i teraz będę wykańczała i robię dokładnie to samo, czyli też nakładam ten Distress Stain, którym nakładałam całe pudełko, a później nastempluję stemplem. Tutaj miałam taki mały błąd, bo nastemplowałam kawałek, mi się stempla, cały stempel mi się nie odbił, bo tak jak widzicie mam nożyczki pod spodem, pod tą moją matą, ale nakleiłam go drugi raz, to jest pajęczyna, więc nawet jak nakleicie dwie obok siebie, to dalej wygląda fajnie jak pajęczyna. Także tutaj ten błąd akurat okazał się taki, wiecie, mało, mało mm, błędowy, taki mój neologizm. Naklejam teraz cały ten panel na środek, no i oczywiście wykończyłam, tak jak już widzicie, w międzyczasie tym tuszem ten środek po prostu posmarowałam tak samo, no bo on też będzie widoczny, więc ten tusz tam musiał się też znaleźć pomiędzy tym moim pudełkiem a tą klapką. No jak już tu przykleję, no to też ten haczyk, całość po prostu dodatkowo mm, dotuszuję. Oczywiście tutaj mój gładzik pomoże mi w rozłożeniu tego papieru. Mam teraz na sklepie, chyba jeszcze są gładziki w wersji halloweenowej, także jak nie macie swojego gładzika albo chcecie mieć taki limited edition, to zapraszam, bo jest bardzo mała ilość, także zapraszam do sklepu jeszcze po gładzika z halloweenowym, z halloweenową dynią. No i praktycznie nasz projekcik jest już w zasadzie gotowy. Teraz nam jeszcze zostaje tylko troszeczkę dopasować ten front do całego pudełka, bo wszędzie mamy te pajęczynki, więc pomyślałam sobie, że też fajnie by wyglądało, jakby na tym naszym froncie się jakaś mała pajęczynka pojawiła. Tutaj sobie jeszcze wykańczam, słuchajcie, boki, bo się okazało, że tutaj te boki jeszcze też są widoczne, więc oczywiście też sobie tutaj stempluję, nie stempluję, tylko tuszuję. A wystempluję sobie to jeszcze na samym właśnie tym obrazku dwie małe pajęczynki, które mam z zestawu stempli, które kupiłam kiedyś chyba w Kraspire. I to są takie małe, to jest taka mała pajęczynka, którą sobie po prostu tylko do, mm, dołożę i to jest wiecznie, nawet jak Wam wyjdzie to nierówno, no to pajęczyna jest pajęczyną, tak, więc nie musi być nawet idealnie do, dostemplowana, ale całkiem fajnie mi tutaj to wyszło. Jedną nastemplowałam sobie w lewym narożniku i drugą na dole. Nasze pudełeczko jest, słuchajcie, gotowe. Mam nadzieję, że Wam się podoba i serdecznie zapraszam do inspirowania się i tworzenia swoich własnych prac. E, oczywiście znajdziecie linka pod filmem, gdzie możecie zostawić swoje prace. I jak co dzień jedna osoba, która skomentuje, udostępni ten film, polubi, otrzyma właśnie paczuszkę od sponsora. Dziękuję bardzo i pozdrawiam Was serdecznie. Zapraszam na pozostałe moje filmy i na jutrzejszy ostatni dzień Halloween.